Witam Państwa serdecznie na konferencji Konfederacji. Nazywam się Grzegorz Płaczek, jestem posłem na Sejm. Wraz ze mną w konferencji będzie uczestniczył również poseł Konfederacji pan Krzysztof Mulawa. Szanowni Państwo, rząd Donalda Tuska i pan premier Donald Tusk wraca do tego, co potrafi najlepiej, czyli do tego, żeby rujnować nam życie. Przed nami czeka nas podwyżka V A T u z zera procent do pięciu procent, co będzie tragedią nie tylko dla wybranej grupy społecznej, ale również dla wszystkich Polaków. Ale czemu się dziwić? W dwa tysiące jedenastym roku, kiedy poprzednim razem pan premier Donald Tusk również rządził w Polsce, w dwa tysiące jedenastym roku i później zostały już wtedy podwyższone stawki V A T z trzech do pięciu procent, z siedmiu do ośmiu, z dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech. Te stawki miały być podwyższone na dwa lata, a trwają do dzisiaj. Zostały również w tamtym czasie również podwyższone stawki rentowe o dwa procent, przypomnę. Akcyza na wódkę i papierosy, zostały zamrożone progi P I T, wprowadzono podatek od miedzi i srebra. Przypominam również wprowadzone myto, wiatol tak zwany oraz podatek bankowy i inne. Druzgocącym jest fakt, że eksperci podają oraz, y, wynika z analizy firmy Cashback Picodi to, że przeciętny Polak wydaje ze swoich dochodów siedemnaście procent na jedzenie. Dzieli nas przepaść, dlatego że w Stanach Zjednoczonych przeciętny obywatel wydaje na wyżywienie sześć procent, w Wielkiej Brytanii osiem procent, w Szwajcarii dziewięć procent. Jeżeli wejdzie znowu stawka V A T pięcioprocentowa na wyżywienie, to zwiększy się znowu ta różnica między Polakami a obywatelami państw bogatych. Nie możemy na to pozwalać i nie pozwalamy na to jako posłowie Konfederacji. Jesteśmy przeciwni temu, żeby rząd łupił Polaków. Czas na proste i niskie podatki i czas, żeby rząd zaczął pomagać Polakom, a nie ich rujnować. Pan poseł.
Dziękuję. Wraca stary i w cudzysłowie kochany Donald Tusk. Z czego jest znany? Znany jest z tego, że pomimo tego, że był na początku kojarzony jako przedstawiciel partii przyjaznej przedsiębiorcom Polakom, to podnosił podatki i rzeczywiście znowu do tego wraca. I tak samo Donald Tusk wraca do tego, z czego jest znany, czyli z marszów niepodległości i pałowania Polaków. Wczoraj to byli rolnicy, myśliwi, pszczelarze i producenci rolni. Donald Tusk myśli o zwiększeniu stawki podatku V A T na żywność, pomimo wysokiej inflacji, ale przecież ta wysoka inflacja była powodem, dla którego jakiś czas temu wprowadzono najniższą zerową stawkę podatku V A T. A przecież Polacy, szanowni państwo, są przyciśnięci, przyciśnięci kolejnymi nakładanymi podatkami, obciążeniami fiskalnymi, które bardzo często wynikają z tego, co u nas w Polsce kochane rządy, znowu kochane w cudzysłowie, proponują i nakładają na Polaków, ale przede wszystkim również yy, rosnące koszty życia wynikają z unijnej polityki rolnej. I tak chociażby na przykład yy, bardzo niekorzystne dla Polaków i Polski yy, systemy certyfikatów yy, certyfikatów E T S, które podnoszą i będą podnosiły koszty energii dla Polaków. Dalej Zielony Ład, w sprawie którego właśnie wczoraj rolnicy protestowali, rolnicy myśliwi i tak jak mówię, pszczelarze protestowali, byli gazowani. Dalej chociażby dyrektywa E P B D, która dotyczy nas wszystkich, bo tych, którzy mają jakąkolwiek nieruchomość, czy to będzie blok, czy to będzie mieszkanie, czy to będzie dom jednorodzinny. Ta dyrektywa będzie obciążała już za dwa lata wszystkich Polaków, ale także przecież mamy podatek węglowy C B A M, tak zwany podatek C B A M, który będzie stanowił obciążenie dla produktów importowanych do Unii Europejskiej, czyli również do Polski. Szanowni Państwo, w związku z, pod, z powyższym podniesienie podatków, jak w przypadku V A T u na żywność, jest tym, z czym my jako posłowie Konfederacji nie możemy się zgodzić, ponieważ to właśnie podatek na żywność będzie stano-, stanowi zawsze największy, największy odsetek, część budżetu ro-, rodzin, więc będzie ob-, będzie wpływało na tych najbiedniejszych Polaków. Jesteśmy za prostymi, niskimi podatkami, ale przede wszystkim, przede wszystkim za tym, żeby podatki nakładane, jeżeli już muszą być podatki nakładane, by były mądrze, żeby dbać przede wszystkim o tych najbiedniejszych Polaków, a w przypadku podatku od żywności mówimy o tym zdecydowanie nie. Stawka zerowa podatków przy tym poziomie inflacji to jest zdecydowanie coś, na co posłowie Konfederacji nie zgadzają się. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie widzimy. Dziękuję bardzo.